Kurde, taki sprytny byłeś, co szczurze, panie? Dzięki B D osiemdziesiąt sześć za żywołapki.
A, tak to jest, jak się kubków nie nosi, kurde. W blaszaku trzeba przynieść następnego dnia. Przez swoją nieuwagę, nie, Abi? A co to mam? A mam, kurde, info, proszę państwa. Dariusz Marcin Lisowski, czyli kolega, który już tutaj jest na ścianie. Chwały, jak zwał, tak zwał. No i tak, dostałem, kurde, kasiorkę na części do wózka, który mi się połamał jakiś czas temu. No, jeździ, jeździ. Ale coś z nim będziemy prędzej czy później robić, bo sezonu następnego nie wytrzyma. Druga sprawa, na zapas śrubek, to mniemam, że chyba chodzi o śrubki do, do, do trzydziestki, czy nie? Yy, tam co pół połamałem śrubę, <laughs> wstawiłem na, na przypał trochę. Dobra. Yy, no i właśnie mam śrubki, kurde. Dostałem. Yy, te takie kwadratowe, nie? Do pługa i innych takich części. Yy, kurde, wychodź. O, coś takiego. Nie pytajcie skąd, bo kurde, można i siedzieć za takie rzeczy. I następna sprawa. Ps- psychiczne leczenie Abi. Zapadła cisza. Kto ci wysyła, kurde, kot? <laughs> Pomyślimy, pomyślimy, obiecuję. Także dziękujemy bardzo za wsparcie. Dariusz Lisowski. Podkreślimy, zaraz wezmę linijkę. A co, jak szaleć, to szaleć. A my mamy już w międzyczasie ostatni dzień yy, października. Przykry miesiąc, bo długi, kurde, taki nie wiadomo jaki, ni to zima, ni to kurde lato, jesień, yy, mokro, chłodno i roboty co niemiara. Dobrze, proszę państwa. I imie-, imieniny obchodzą Urban, yy, Wolfgang i August. No, także witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, kolejnym dniu. A dziś zajmiemy się, e, na początek pewnie będzie bicie, znaczy na sam początek to oczywiście obchód jest, jak co rano, a później bicie kurczaków, tam z dwadzieścia sztuk chyba trzeba by było walnąć. Grzej, grzej kotek, kurde, trzydziestkę, bo nie wiadomo, czy dzisiaj nie ruszymy na orkę. Co tam, Mabi? Nadzorujesz proces kopulacji?
<laughs> Siemanko dziewczyny, kurde. O, już teraz kobiety, nie dziewczyny. Ta, przynajmniej Jadzia. Hmm? Ania? Jak tam z Brunonem dogadana? Ile, pół dnia czy cały dzień macie zamiar razem spędzić gdzieś po krzokach? <laughs> Chodź. O, zobaczcie, jakim gałązki służą. Sobie coś podniesie, coś tam sobie, kurde, poskubie. Dobre kuski, o, jakie spokojne od razu, kurde. Bolca było trzeba im. O, od razu oswojone. Udobruchał je, kurde. Brunon. O, jaka fajna kuska, tak. Tak, super koza, kurde. O. Mm. No. Cania? Chodź. <laughs> To co, Bruno? Nie ma co tutaj ściemniać za wiele. Trzeba brać się za robotę. Chodź. Jak nie ty, to kto? Drugiego takiego nie ma w promieniu, kurde, pięćdziesięciu kilometrów co najmniej. Także poskupcie sobie, no. I na wybieg. Nie loty, kurde. Teraz za Ankę się bierze. Kurde, dobry zawodnik. O. Gdzie? Nie ma ucieczki. Jak Bruno ma chętkę, to trzeba Brunonowi dogodzić, bo mi szopę rozdupcy. Wiadomość z ostatniej chwili. Następna paczka od niejakiego Antoniego M. Mon, to chyba firma. Dzięki bardzo. Otwieramy za chwilę. Nie ma jeszcze Antoni M na ścianie chwały, także wpiszemy za chwilę. Otwieramy, zobaczymy, co tu nowego przyszło. Cyk. Co to kurde jest ty? Indywidualna racja żywnościowa. Food, kurde. Coś tam. To samo. Jak wojskowe żarcie, kurde, wygląda. Antoni. Nie dowierzam. Pies w nawiasie suka. Abi, potocznie zwany jako Abiszon, zamieszkały farma, jest wezwany w trybie natychmiastowym na szkolenie indywidualne, które odbędzie się trzydziestego dzisiaj. Abi, waga trzydzieści pięć kilogramów, wysokość yy, zwierzęcia pięćset pięćdziesiąt, zużycie pokarmowe dwa i pół kilograma na dobę. Kurde, to chyba nie pomyłka.
Nie no, to się nie nadaje dla psów, panie ministrze, kurde. Sam to zjem. Masz się najedz, kurde, żadnego tam szajsu nie jedz na szkoleniu. Zobaczcie, pierwszy raz w życiu poplon posiał, kurde. Legat. O. Kurde. Majster. Lipa, tu powinno być trzydzieści centów. Miękka ziemia. Co to oznacza? Że taki mały korzonek. Poplon słaby. O. Jak tu jest pięć centymetrów korzeń, kurde. Hm. Słabo. Masy zielonej sporo. Tutaj jest ponad centymetr na bank. Zobaczcie. Ale korzonek taki, a co to w ogóle jest? O, ile soku.
Masz.
Chodź. Hanka, Jaćka. Chodźcie. <laughs> Masz.
Dzień kozy. Bukiecik tak dzień kozy.
Ty, ale one, no, zobacz. Dobre. Dobre.
Masz.
Chodź. Hanka, Jaćka. Chodźcie. <laughs> Masz.
Dzień kozy. Bukiecik tak dzień kozy.
Ty, ale one, no, zobacz. Dobre. Dobre. <laughs> Patrzcie, co tu kurde zrobiły kozy.
Jakiś szkodnik jest.
No, jakie zające.
Ale ich wysokie zające.
Po zębach dojdę. Co to za szkodnik? No, znawcy z YouTube'a. Co to za szkodnik? O, na metr pięćdziesiąt sięga. I zęby. Takie o coś. Bóbr może. <laughs> Ale opierdzieliły. Co? Wszystko to uschnie i będą się odbijały te krzoki od dołu. I będą jadły se świeże, a to się zetnie kiedy na rozpałkę. Jak znalazł. O. A wierzby nie. Chociaż nie, też trochę gryzą. Zobaczcie, jakie krzoki mają. I ścieżki. <laughs> Ale już na wiosnę będą one tutaj puszczane, to ten. To od małego te, te krzaki będą gryzły, to może nie będą aż takie wysokie.
A, nie, nie wyrosną aż takie.
O.
Przecież one jak tutaj weszły, to już były wyrośnięte te krzaki.
No. Ale ścieżek narobiły, o. I sobie powybierają trochę. I idą dalej ścieżką.
Ogrodzenie solidne, kurde. U. To jest ten, kopiec, mrówek. Ale taki wielki? Kurde. Rezerwat przyrody trzeba otworzyć, zgłosić trzeba. Dobrze jest. Takie coś. <laughs> Dawaj. O. Można, można. Wideł nie trzeba. Kurde. O, kurwa, jak strzeli, to jeszcze mnie zabije. E, kurwa. Wiadro. Dobra. <laughs> Taki jest bala. Wszystko do kur. Na zimę. Wyścielony, wyścielony, kurde. Na zimę styknie. O, widły byś wziął, kurde. Się przydadzą. A jutro zobaczymy, co tam dla Abi przygotowali za racje żywnościowe, bo jestem ciekaw. Co, Abi? Służba nie drużba. Nie uciekaj, chodź. Gdzie? Obiecałem, kurwa. Pan Macierewicz się wkurwi. Dobra, ja tą rację to sobie zostawiam, bo ona główna nie już jest najedzona, także tam dwie trzy godziny to yy, da sobie radę, psina.
No to jak sobie obywatel życzy.
Abi, bądź dzielna. Nie kłamali, że wszystkich biorą za dupę, po kolei.